Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie Orianą. Będą wampirki, powrót do korzeni. Wampirki to była jedna z moich ulubionych talii za czasów, kiedy jeszcze te wampirki były, powiedzmy, że stosunkowo silne. No, nie ma co ukrywać, że dużo straciły na popularności od czasu, kiedy wyszły różnego rodzaju zasłony. No i też trochę power creepa weszło do gry, ale dalej można wampirkami pograć. Swego czasu nagrałem wersję z Cirinową wampirów, no bo jest taka opcja, żeby grać, z racji, że tu jest dużo dziewiątek. Natomiast tym razem zagramy sobie bez właśnie Cirinowy, więc dzięki temu możemy zagrać m.in. Ygherna z Imleritem, możemy zagrać Sirocco, żeby mieć odpowiedź na scenariusze. No i mamy Oneiromancję, żeby dobierać to, co potrzebujemy. W tej wersji mamy obrońcę, w domyśle po to, żeby chronić Orianę oczywiście. Mamy nasze koksy, nasz zestaw właśnie Imleritem, którym chcemy zjeść Ygerna. Mamy Goliata i mamy Ozrela oczywiście później, żeby tego Ygerna z cmentarza zjeść. Poza tym, no wampirki, Królowa Nocy, Gal. Gal jest bardzo przyjemny, potrafi <laughs> naprawdę dużo punktów zrobić. Więc go polecam. Mamy jeźdźców gonu do skracania, mamy nekuraty na rundę pierwszą. Larwy są wąpierze, jest jedna wiewiórka. Tak żeby może jakąś kartę z echo przeciwnikowi wygnać, czy też jakąś Cerys, jeśli gramy na Lipiego. Garkajny i Bruksy jako fajne wampirki za 4. Strategia jest taka, że no chcemy uskutecznić właśnie nasze tanie wampiry w rundzie pierwszej, czyli tego Nekurata, Garkajna, Bruksę, może jedną jakąś larwę, wyciągnąć jeźdźców gonu, wrzucić jakiegoś jednego koksa, nawet można rzucić Imlerita Gerna w rundzie pierwszej, jeśli udało nam się to dobrać. A następnie staramy się na przykład spuszować rundę drugą, w pewnym momencie rzucić obrońcę, potem trzy ładunki dowódcy Oriany i ta Oriana naprawdę sporo punktów robi. Na siłę, jeśli ktoś chce, można by do tej talii wrzucić Karantira. Gdzie jest Karantir? Można by wrzucić Karantira. Gdzie on jest? Jestem ślepy? Karantir kosztuje 9? A, może użyjmy wyszukiwarki. <laughs> A Karantir kosztuje 9, wydawało mi się, że 8. W każdym razie no, można wrzucić Karantira i spróbować grać na dwie Oriany, ale wydaje mi się to takie trochę naciągane, więc no nie polecam. Pamiętajcie, że talia oczywiście tier 1 nie jest, więc miejcie to z tyłu głowy, że mogą być troszkę większe problemy z wygrywaniem gier niż zazwyczaj, ale no sama przyjemność z grania wampirami myślę, że to rekompensuje. Dobrze, link do talii znajdziecie w opisie, jak zwykle zresztą. Nic nie wiem w sumie po co o tym mówię w każdym odcinku, bo myślę, że każdy z was już o tym wie, ale dobrze, przejdźmy już do gierek, koniec tego gadania. Mamy pierwszego przeciwnika dla naszych wampirów i co ciekawe jest to rój krabopająków. Dosyć nietypowa umiejętność.
Rzadko spotykana. Ale to nie stoi na przeszkodzie, żeby tę grę wygrać, prawda? Wiewiórkę teoretycznie możemy zostawić, licząc na to, że jakaś oneiromancja poleci. Dekuraty są spoko. Wydaje mi się, że wąpierza zmuliganujemy. Okej. Mamy dwa garkajny. Nie ma żadnej larwy, ale to nie przeszkadza. Oj, kurde. Sceny nie zmieniłem. Tak. Jeszcze raz. Znaczy, dziękuję za followka, ale muszę jeszcze raz nagrać przez to. <laughs> O nie. Teraz mi nie będzie blokady. I mamy naszego pierwszego przeciwnika dla naszych wampirów. Jest to Przychera, czyli walka z asymilacją nas czeka.
Słyszałem, że jesteś fanem mojej twórczości.
I dobrze, mamy naszą rękę startową. Dwa wąpierze, to się rzadko zdarza. Wydaje mi się, że tutaj Ozrela wywalimy. Ozrel w rundzie pierwszej jest tragiczny. Nie ma sensu go trzymać. Przeciwnik zaczyna, więc będziemy mogli odpowiedzieć sobie Bruxa, Garkain. Powinno być w porządku. Ta ręka, szczerze powiedziawszy, nie wygląda źle. Zostawimy. Okay. Przeciwnik zaczyna od portalu. Klasycznie. Tu gramy Bruksy. W zasadzie mógłbym zacząć od Garkaina. Po prawdzie. To chyba nawet byłoby lepsze. Najpierw Garkain, potem Bruxa, potem Garkain. Więc chyba troszkę popsułem.
Gwiazdy mówią, że dziś zwyciężysz.
No dobrze, poprawimy się. Teraz zagramy Garkaina. Następnej wąpierza. Garkaina, wąpierza. Powinno być w porządku. Będzie ciężko walczyć o tę rundę.
Łap go! Jest wart ze 20 florenów!
Tak mimo wszystko. Chociaż może ja tym krwawieniem jakoś nadrobię. Tutaj są 4 silniki po stronie przeciwnika.
Na rozkaz!
5 silników po stronie <laughs> przeciwnika. Będzie ciekawie.
Bo zaraz przeciwnik zacznie aktywować te asymilacje. Zaraz punkty polecą. Bardzo mocno. Ładnie.
Będzie waszmość zadowolony.
Jeszcze Artorius. No dobrze, że teraz to oczyszczenie. Bo teraz to mogę jeszcze dograć wąpierza na spokojnie. Jak przeciwnik spasuje, no to Goliatem przebijamy, prawda? Prawda. To jest 13. No spokojnie, nawet z zapasem dużym.
<laughs> Popatrzcie, co też kot przyniósł.
Okej, artefaktu nie mamy. Chwila, ile to jest? To jest 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Więc jak dogram ładunek dowódcy, to przebijam, prawda? Tak to mamy remis. Dograjmy ładunek dowódcy. Teraz przeciwnik 2 traci, ja 2 zyskuję. Możemy tutaj bardzo fajnie się wywinąć. Tak nawet kusi mnie, żeby nie zagrać Oriany. Tak po prostu. Problem jest taki, że to nie przebije raczej, nie? Ja tracę jeszcze 4, zyskuję 4. On traci 2, więc musiałbym zagrać za 12 punktów. Oriana wchodzi za ile? Za 10, 11, 12 akurat. Tak? Nie, chwila. 10. Nie, za 11 wchodzi. Kurczę, ale naprawdę kusi mnie. Więc chyba zrobię w ten sposób.
Leż spokojnie, cichutko, bez płaczu.
Zrobię w ten sposób. No, zawrócenie dwóch ładunków. Ło, przeciwnik odpuścił. O. Czy jeden ładunek by nie wystarczył? Miałem dwa mniej. Trzy mniej. A to w sumie chyba nie był potrzebny. Czy był? Nie, no, chyba nie był. Dobra, no nieważne. Udało się wygrać na równych w każdym razie. Mi się podoba. Teraz możemy zagrać jeźdźców gonu.
To nie jest najgorsze. Mamy Oneiromancję, którą możemy rzucić po co? Po to, żeby na przykład zagrać larwy. Nie wiem, czy zagrywanie larw jest sensowne. Stawimy taką rękę. Wydaje mi się, że zagrywanie larw nie jest sensowne. Oczywiście puszujemy. Gramy na przecherę, więc możemy próbować na 2-0 zrobić.
Bać się to nie wstyd.
Teraz tak. Rzucimy Królową Nocy. Czy nie? Mógłbym zagrać Nekurata po prostu. Mógłbym też wyciągnąć Ygherna, ale Yghern, znaczy chcę Imlerita trzymać. Mógłbym wrzucić Naglfara. Nie, mój instynkt podpowiada mi, żeby rzucić Nekurata, co jest trochę dziwne, ale tak zrobię. Rzucimy Nekurata w tej sytuacji.
Tańczmy, Van aż po Morlehemowie świt! nas rozpieszczają.
Okej. Dowódca wyciągnięty. I teraz mogę wyciągnąć za darmo kartę przeciwnika. Pytanie, czy chcę tradować moje złote karty za jego potencjalne brązy. Wydaje mi się, że nie ma sensu. Teraz pas. Więc to, że wygraliśmy na równych kartach w rundzie pierwszej, pozwoliło nam wyciągnąć dowódcę i bal. Co jest bardzo dobre. Teraz jak dobierzemy larwy, powinno być bardzo przyjemnie. Tu jeszcze Bratens nie był grany. To jest delikatny problem. To jest delikatny problem, ale no chyba musimy ten problem zignorować, bo ta ręka jest dobra. Może powinienem wrzucić najpierw obrońca, a potem larwy? Takie trochę naciągane by było, ale może poprawne?
Ale może poprawne. Spróbuję tak zrobić. Tutaj tracę 2 punkty na larwach w sumie. Ale daje mi to to, że przeciwnik nie rzuci Bertensa na nie. Chyba że najpierw rzuci wstrząs na obrońcę.
Wyczytałam ten ruch z lotu ptaków.
Okej. <laughs> Ale stracił oczyszczenie, to też coś. To też coś. Normalnie rzucamy obrońcę do tyłu, ale z racji, że no Oriana została już rzucona, no to rzuciłem do przodu, bo miałem wszystkie karty do przodu, które lecą.
Do lasu z nim i poszczuć psami.
No właśnie, to jest ten problem.
Każdy ma jakiś sekret.
To jest ten problem, niestety.
Twoja krew pachnie słodko.
Zobaczymy, czy wyrobimy punktowo. Niestety przeciwnik teraz ma więcej silników niż my. Ale mamy jeszcze ładunek dowódcy. Może siądzie.
Jaśnie pani to się nie spodoba.
Naglfar. Nawet dobry Naglfar. A oczywiście używamy do ładunku dowódcy po to, żeby mieć Gaela. Tutaj na tą niewolniczą piechotę.
Z drogi, chamy!
Zdrada, ło! O nie, no nie mówcie, że Ozrela trafi. O, tylko Goliat. Uff. <laughs> Tylko Goliat na szczęście. Okej, wykorzystajmy wampirka. Mamy 13 punktów przewagi. Czy to wystarczy?
Miejmy to za sobą.
Damy nie pyta się o wiek.
To będzie cięcie trawy.
Czy jest jakiś powód, żeby rzucać Ozrela najpierw? Chyba jest. Rzućmy Ozrela najpierw. Zjedzmy Ygerna. I trzymajmy kciuki, żeby wystarczyło. Mam nadzieję, że wytrzymacie razem ze mną. Uwaga, 69 punktów. Jest moc.
Wbiję im posłuszeństwo do głów nachajem.
Ojej, mam coś na zębach?
Jest! Starczyło! Potwory górą. Czyli wampiry OP. Taki wniosek z pierwszej gry. Żeby ten wniosek jeszcze potwierdzić dodatkowo, no to wygrajmy również grę numer 2. Więc przejdźmy do gry numer 2. I naszym drugim przeciwnikiem będzie precyzyjne uderzenie.
Czemu miałbym ci pomóc?
Czyli możemy się spodziewać albo przesuwajki, albo kontrolki. Co wolimy? W sumie nic. Natomiast jeśli chodzi o mulligan, no to wiadomo, jeźdźców gonu, dwóch na ręce, no to nie chcemy mieć. Jakieś coś, co daje krwawienie, by się przydało. Wiewiórka też raczej do wywalenia. I w sytuacji, kiedy nie mamy niczego, co nakłada krwawienie, wydaje mi się, że jednego Garkaina trzeba wywalić. No niestety słabo dobraliśmy, jeśli chodzi o nasze pierwszorundowe karty, no bo chcielibyśmy mieć Nekuraty, chcielibyśmy mieć może Bruksę, jakiegoś jednego wąpierza chociaż, a nic z tych rzeczy nie ma. Więc może dojść do absurdalnej sytuacji teoretycznie, w której zagrywamy Oneiromancję po Nekurata w rundzie pierwszej. Nie wydaje mi się to złe. Okej, a to jednak kontrolka jest. Czyli nie movement. To jak my to chcemy rozegrać? No, zagramy jeźdźców. To nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tego nie zagrać. Czyli tutaj jakieś Sheldony nas czekają. Tego typu rzeczy. Teraz ciężka sytuacja. Nie mamy krwawienia jak nałożyć. Jak zagramy Garkaina po prostu, przeciwnik rzuci sobie kolejny krąg życia. Może powinienem Goliata rzucić? Nawet jak przeciwnik go zniszczy, to wyskoczy mu coś, czego nie chce, żeby mu wyskakiwało. Trochę to jest ryzykowne, bo wiadomo, Ping plus Geralt. Ale wydaje mi się, że to jest dobre. Mimo wszystko. O, Sirocco. Skoro Sirocco, Ty, co to za zagranie? Nie rozumiem. Nie rozumiem tego zagrania. Ale teraz możemy zagrać po Nekurata. To się nie wydaje głupie. Ja to zrobię. Zagramy Oneiromancję po Nekurata, bo co nam to daje? Daje nam to, że możemy fajnie użyć przewagi taktycznej. Wow, w ogóle jaka animacja. Pierwszy raz ją widzę. Popatrzył. I daje nam to możliwość zagrania Garkaina, który co prawda zginie, ale nie szkodzi. Jeśli przeciwnik teraz... W zasadzie chyba powinienem był jednego ładunku dowódcy użyć. Bo teraz jeśli rzuci strzał za 5, to by to nie przebijało. Można powiedzieć, że delikatny misplay z mojej strony. Co ja teraz chcę zrobić w takim układzie? Pasożyta na swoją jednostkę. Mogę rzucić Ozrela. A przecież nie mogę Ozrela rzucić, przecież Goliat został wygnany, przepraszam. Nie no, to chyba pasożyt w takim układzie wchodzi. Pasożyt. I mamy 5 punktów przewagi. No, przebić 5 punktów jest mega łatwo. Nie oszukujmy się.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Wow, i Sheldona zagrywa.
Tak, tak, tylko dokończę piwo.
Wow. No dobrze. Wydaje mi się, że... Kurczę, no będzie miał oczyszczenia? Nie powinien mieć. Więc rzucę krwawienie tutaj. Czy chcę Sirocco? Jak będę miał Lascyja, to chciałbym mieć Sirocco na Gorda. Skoro tak, to chyba dorzucę trolla, ale się to nie przebija. A to spróbujmy zrobić tak. W sumie niefajna sytuacja się zrobiła.
Dobra, no cały dowódca poleciał. Ale no będę jął Lasseja, tak? Goliata nie ma niestety na cmentarzu. Tak to bym go zjadł.
Nadejdzie susza, gradobicia, trzęsienie ziemi i lawiny!
Ale nie mogę. Okej, mógłbym spasować, ale nie chcę. Chcę mieć to ostatnie zagranie. Dograjmy Orianę. Tak, bo Oriana później będzie słaba.
Moje słodkie dzieci.
Teraz to chociaż coś tam robi. Ale nie jestem zadowolony z tego użycia dowódcy, nie ukrywajmy. Trochę panika, bo tutaj brakowało jednego punktu, żeby przebić na dwóch ładunkach. No a teraz przeciwnik raczej pasuje. Problem jest taki, że ma bardzo mocną nowigradzką sprawiedliwość. A ja nie mam cmentarza ustawionego. Ja mam tylko jedno mocne mocarne zagranie. Imlerita w Ygerna. Gal jest na szczycie. Gala zostawimy, bo jego ustawię jeszcze tymi krwawieniami jakoś. Okej. Larwy będą spoko. Idziemy na rundę trzecią, bo ostatnie zagranie jest tutaj bardzo ważne.
Widziałeś gdzieś zapalnik?
Bardzo, bardzo ważne. W tym układzie. Po to tylko wygrywałem rundę pierwszą, żeby móc to Sirocco na Gorda rzucić. Teraz potrzebowałbym Ygerna jeszcze. Nawet chyba Imlerita wywalę, bo zawsze mogę Imlerita wyciągnąć z Oneiromancji, jakbym Ygerna dobrał. Ale z racji, że nie dobrałem, no to chyba Ygern jako pierwszy będzie leciał. Problem jest taki, że jak Ygern nie zginie, to będę musiał się siódemką zadowolić. Jeśli chodzi o Ozrela. Znaczy to jest jakiś problem. Wydaje mi się. Więc lecimy. Larwy. No i nawet nie zależy mi na tym pancerzu, na Ygernie, no bo ja chcę, żebym on zginął. Przeciwnik misplay. Okej. Nie będę narzekał. Przeciwnik misplayuje, no to dobrze. Mógł przecież najpierw wrzucić, a potem kliknąć. Dziwna sprawa.
Oneiromancja po krąg życia. Ciekawy wybór. No to lecimy dalej. Bruxa. Tylko pamiętajmy, żeby jakiegoś Gela ustawić, więc fajnie byłoby, gdyby przeciwnik zagrał jakąś czteropunktową jednostkę. Takiej może nie mieć, bo Huf będzie wzmocniony. To jest spory problem. Więc chyba potraktujemy tego Gaela jako po prostu strzał za 3. No, tak trzeba będzie poczynić. Tak trzeba będzie poczynić. Bo nie możemy tracić pokrzepienia. Uuu, zaciągnął się przeciwnik.
Nakopiemy cesarskim do życi.
Okej. Okay. Sirocco się traduje na 0. On traci jeszcze 2 punkty, więc teoretycznie mam 7 punktów straty. Ale mam 4 punkty z pokrzepienia.
Teraz to się prawilnie wkurwiłem. Odpłacimy ludziom za prześladowania!
Więc nie powinno być tak źle. Rzućmy sobie tego Ygerna. I teraz już jest remis. I to jest Ozzrel kontra jego jedna karta. Okej, to wygrywamy, bo to się traduje na 0 z tym krasnoludem, także jest zwycięstwo. Wampiry przepotężne, 100% win ratio. Także plan, żeby zbejtować removal po to, żeby mieć Ozzrela fajnego, zadziałał i w ten sposób wygrywamy.
Ty co gębę szczerzysz?
Także GG, wampiry OP, polecam. Dostają znaczek jakości Pawloexa. A w tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, wpaść na stream i widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!